Hej kochani, witam Was po raz kolejny na tym kanale.
W dzisiejszym odcinku powiemy sobie na temat tego, jak zamawiać na AliExpress i innych chińskich stronkach.
Żeby po prostu zamówić coś fajnego, coś, żeby przyszło takie jak ze zdjęcia. Podamy Wam kilka fajnych trików, jak my zamawiamy, bo już zamawiamy oj chyba z trzy lata przez internet i coś jednak wiemy na ten temat. Wiele razy się pogubiłyśmy, pomyliłyśmy, byłyśmy smutne, chociaż w sumie powiem, że zazwyczaj właśnie wybierałyśmy to tak rozsądnie i zwracaliśmy uwagę, że może nie przyjść takie jak jest na zdjęciu, bo wiadomo, to jest internet i
Rozsądnie. No, ale nieraz było tak, że przychodzi tam coś, a my sobie tak zastanawiamy, jaka to może być rzecz, że to jest całkiem inne.
tak. I dzisiaj się na tym wypowiemy, pokażemy Wam super triki i
I na końcu pokażemy produkcje, które my polecamy obecnie z AliExpress zakupić, ponieważ przyszły u nas w bardzo dobrym stanie, więc
więc zapraszamy do oglądania. Więc jako pierwszą podstawową e, informację dla Was mamy, żeby się zawsze mierzyć, czy to jest, są buty, czy to są bluzki, sukienki, spodnie. Zawsze wejdźcie w tabelę rozmiarów i się zmierzcie, bo nieraz jest tak, że nosicie eskę całe życie, a ta eska jest zawyżona na stronce
jest M-ką, L-ką, X S-ką, nie wiadomo czym, bo może być albo zawyżona, albo zaniżona. Więc dlatego zawsze lepiej się zmierzyć w biodrach, nieraz najlepiej jest zmierzyć długość, na przykład sukienki. Bo nieraz sukienka, dobra, rozmiarowo wszystko ok, ale przychodzi króciutka, a miała być na przykład...
i ledwo zasłania pupę, a miała być po kolano, więc yy, no trzeba się mierzyć i próbować.
Tak.
Yy, zawsze my tak robimy, chociaż w sumie czasami na oko, bo nie mamy czasu, ale mniej więcej wiemy swoje rozmiary już po tych trzech latach.
Mhm.
No i tak, tutaj właśnie macie na przykład na yy, przykładzie butów, bo buty często też mogą być, nosicie trzydzieści osiem, a przyjdą wam za duże albo za małe. Zazwyczaj właśnie chyba za małe trochę są, albo coś tam gniotą, więc y, trzeba zmierzyć sobie wkładkę i tutaj macie właśnie jak wejść w taką tabelę rozmiarów.
No, za małe.
I kolejnym punktem, jaki przygotowałyśmy, jest materiał.
Oj, materiał jest bardzo ważny, ponieważ na zdjęciu może nam się wydawać, że to jest najlepszy materiał, jaki może być, ale okazuje się, że jest to jeden z najniższej półki. No i wtedy jest zawiedzenie, no bo wiadomo, materiał musi być i wygodny,
Bo może być przewidujący, może być jakiś taki, no bardzo lipny i zły, prześwitujący.
prześwitujący.
No i zawsze sprawdzajcie, tam na dole wam pisze, z czego jest zrobiony, y, zrobiona dana rzecz, czy tam z bawełny, czy tam z jakiegoś, nie wiem.
Poliester, jeans, no różne
Tak, przeróżne, naprawdę. My na przykład te bluzki mamy z chińskiej stronki.
stronki i one przyszły bardzo fajne. Jedynym ich minusem jest to, że strasznie y, nie przepuszczają powietrza
Powietrza i jest gorąco, są niby na, yy, je, na ten, na lato, takie wiecie, fajne, zwiewne, ale są tak strasznie się można w nich upocić, jeszcze te opuszczone ramiona, masakra, więc pamiętajcie zawsze, żeby zobaczyć, jaki jest materiał.
na lato. Tak. Okej, więc kolejną rzeczą i naszym zdaniem chyba najważniejszą są opinie innych i recenzje, bo jeśli nie macie na przykład żadnych recenzji na danej aukcji czy coś, no to to już oznacza, że coś jest nie tak, że to jest podchwytliwe trochę takie.
Coś jest nie tak. Tak, właśnie zawsze wchodźcie w dół i tam są opinie. Najlepiej, żeby było jakieś zdjęcie, bo ze zdjęcia widzicie wszystko Nieraz niektórzy ludzie zachwycają się takimi słabymi rzeczami i piszą, że jest super, więc najlepsze są zdjęcia, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Mhm.
Nieraz piszą, że jest coś za duże, za małe, że jakiś rozmiar jest taki, taki.
Albo że coś przyszło na przykład zniszczone, albo coś w tym stylu.
Tak, tutaj macie na przykład pokazane na bucie, że jest trochę wygięty yy, i tak dalej, więc patrzcie na te zdjęcia i będziecie wtedy wszystko wiedzieć.
No i słuchajcie, nieraz na przykład na aukcji pisze, że na przykład produkt nie dotarł czy coś takiego. Jak wiecie, wysyłka z AliExpress trwa nieraz do dwóch miesięcy, więc to jest bardzo długo. Musimy być cierpliwi, gdy zamawiamy.
Śledzić paczkę i śledzić też, czy sprzedawca jest ok, bo nieraz zdarzają się sprzedawcy, którzy nie wysyłają paczek albo jakieś, yy, no po prostu jakieś przekręty robią. I słuchajcie innych rad, co piszą o sprzedawcy, czy przyszło, czy nie doszło,
Okej, i kolejną bardzo ważną rzeczą jest też również wasza czujność przy wysyłkach, bo nieraz mamy darmową wysyłkę, to wiadomo, można sobie tam w filtracji zaznaczyć, ale niekiedy mamy wysyłkę, która jest większa niż cena produktu.
niż produktu. I też nieraz jest tak, że jeden produkt jest u innego sprzedawcy z wysyłką, a drugiego bez wysyłki, więc patrzcie dokładnie, żeby po prostu zaoszczędzić na tym, a nie przesadzić z wysyłką i szukajcie tych darmowych, bo no myślę, że my tak zawsze robimy i nie ma jakoś tak, że dopłacamy czy cokolwiek.
Mhm. Kolejną ważną rzeczą jest to, że nieraz gdy wybierając produkt widzimy oczywiście cenę. No ale później przechodzimy sobie wybrać jego kolor, jego rozmiar i wtedy, uwaga, cena może się zmienić. Może podskoczyć na przykład do góry, gdy zmienicie kolor, albo nawet rozmiar, więc dla nas to jest też również takie podchwytliwe, taki trochę pis na wodę, no ale
No. Albo nieraz też jest tak, że pierwsze zdjęcie jest Tumblr, piękne, z jakiejś takiej stronki, jak piękne sukienki, piękne sukienki z jakichś pięknych stronek i na, takie naprawdę piękne, a jak popatrzycie w kolejne zdjęcia, przesuniecie, to jest to jedna wielka firanka, jedna wielka,
z pięknych wakacji, nie. Na przykład na manekinie. Ta sukienka nie jest rozkoszowana, po prostu jest taka...
no taka, i sami wiecie, jak to jest.
Gdzieś tutaj wam pokażemy, jak znajdziemy jakieś zdjęcie, co nie?
Tak, i zazwyczaj tak jest, że piękną pokazują, jakąś błyszczące, cekiny rozkloszowane.
Oczywiście to jest taki, no żeby kliknąć po prostu w tą sukienkę, zobaczyć.
Tak, tak, a niektórzy też właśnie widzą, o super, za dwadzieścia dolców taka sukienka, o super, nie?
Też. No nawet mniej, no.
Albo nawet mniej. I my, gdy zamawiamy jakieś ubrania lub cokolwiek z AliExpress, zawsze robimy taki fajny chwyt, żeby zaoszczędzić. Albo wchodzimy na promocje, które są naprawdę fajne, albo robimy tak, wpisujemy w filtrze od zera na przykład do dziesięciu pięciu dolarów, patrzymy na przykład na bluzki i wychodzą darmową wysyłkę i wtedy mega fajnie jest znaleźć tanie, fajne rzeczy.
I w dodatku jeszcze do, tą darmową wysyłkę.
Wtedy już patrzymy na bluzkę, patrzymy na opinię, patrzymy na y, wszystko tam, co wam mówiliśmy, rozmiary i tak dalej. No i jak już znajdziemy taką rzecz, to zamawiamy i zazwyczaj super przychodzą i zaoszczędzimy, bo są naprawdę tanie bluzki po pięć dolarów, no to <laughs> sami wiecie, jak to jest i wiele mamy takich bluzek, topów, yy, na przykład mamy też stroje kąpielowe, przeróżne rzeczy.
Tak.
No, więc to jest super i Wam to polecamy. I właśnie teraz pokażemy Wam rzeczy z AliExpress, które przyszły do nas genialne, tanie i w ogóle być może będziecie mieć link w opisie. Pierwszymi rzeczami są takie piękne naklejki na twarz. Ym,
Super się sprawdzam do jakichś sesji zdjęciowych, które też planujemy, ale to jak wiecie, jak się zrobi cieplej.
tak, takie właśnie boho sesje i przyklejanie do twarzy, jakiś makijaż fajny. Myślę, że się pojawi. To już jest u nas bardzo długo, chyba z rok.
To było nasze pierwsze zamówienie z AliExpress.
Tak, yy, to jest chyba z rok już. No i, no i po prostu nie mamy czasu zrobić sesji i musimy mieć na to dobry pomysł, żeby tego nie zmarnować.
Zobaczymy, jak to się w ogóle będzie trzymało na skórze i w ogóle.
Najwyżej przykleimy jakimś innym klejem, ale naprawdę polecamy i pięknie przyszło.
Wiemy, że to też nie było bardzo drogie, a wyboru tego, takich wzorów było mega dużo.
Masa. Czy na, przed, tutaj pod oczy, czy na wszędzie.
Nawet tutaj na dekolt, wszędzie.
Nawet na, tak, wszędzie jest i to jest piękne, naprawdę. I tak, kolejne rzeczy to na przykład takie kotki.
Uszka.
Trzymaj. Yy, tutaj są takie z takiego, nie wiem jak to nazwać, metalu, plastiku, no.
Jakiegoś takiego metalu, plastiku, nie wiem. A tutaj mamy takie właśnie plastikowe i takie tu mamy różyczki.
Różyczki. A tu takie właśnie diamenciki, tak jak właśnie przy tamtych na twarz.
Tylko tutaj odpadł chyba diamencik, no.
Odpadł? O, tutaj odpadł.
No. Tak, i one tu są takie fajne właśnie opaski. Słodkie.
Tak, i fajne przyszły naprawdę, fajne do filmów też, albo do jakichś makijażów jak robi się.
No.
Myślę, że kiedyś może nagramy. <laughs> No, więc bardzo Wam polecamy.
No.
Być może będzie link w opisie, ale na AliExpress jest tego mnóstwo.
Więc na pewno znajdziecie.
Yy, tak.
Okej, i kolejną rzeczą są lakiery hybrydowe. I oczywiście wiadomo, najlepsze są te z Semilaca, czy tam z jakichś, wiecie, firm, ale tam również można znaleźć fajne odcienie. Tutaj mamy numer dwadzieścia osiem i to jest właśnie z takiej jakiejś firmy. Kupiłyśmy go na święta, znaczy się przed świętami jeszcze, żeby doszedł na święta. I ma cudowny kolor takiej choinki.
Takiej choinki, takie bardzo fajne, jak widzicie. Tutaj się też pojawią zdjęcia w paznokciach zrobione jego, z tym kolorem.
No.
No i on jest mega leciutki.
A kosztował niecałe cztery złote, więc...
Tak, a jest mega leciutki i fajny jest ten kolor ogólnie, więc bardzo Wam polecamy.
I to jest ile mililitrów? osiem mililitrów, jest strasznie leciutki, bo jest zrobiony z takiego, wiecie, byle jakiego materiału, ale no nie to jest ważne, tylko to, co jest w środku, więc dlatego super.
No i już ostatnią rzeczą jest warkocz. Tak, syntetyczne warkocze. Mamy trzy kolory, trze- czerwony, granatowy i właśnie różowy z takim czarnym odrostem, bo nie było z brązowym, były też z blond. E, były też właśnie takie przemiany, wiecie, sombre, w różne kolory. Ja miałam już ten wpleciony w moje włosy.
Tutaj gdzieś będziecie mieć zdjęcia oczywiście.
Pięknie to wygląda i mega wam polecamy, bo są naprawdę tanie, są przeróżne kolory, nawet jakieś odblaskowe, jakieś neonowe, stonowane, nawet takie troszeczkę, co możecie kogoś zażartować, takie naturalne, blond czy cokolwiek.
Mm.
I pięknie to wygląda, tak?
Jeśli trzymacie tak właśnie w warkoczu jak my tutaj, to się nie plączą w ogóle, więc jest wszystko ok. Nasz pierwszy warkocz, który był, czyli granatowy, rozplątałyśmy go w ogóle i teraz jest tak poplątany, że nie wiemy, czy da się coś z nim zrobić. Ale właśnie jeśli trzymacie w takiej czystości te warkocze, to są super, mogą wam y, służyć na lata, a czasem jest fajnie na przykład zmienić swoją fryzurę właśnie z takim czymś, jeśli nie chcecie farbować włosów.
Tak. I z, i z takiego warkocza można zrobić na przykład, y, obie możemy sobie zrobić warkocze syntetyczne.
No bo to jest naprawdę dużo tych włosów.
Jak połączymy z naszymi włosami, to naprawdę super to wygląda. Y, I tak się na mnie ludzie patrzyli, gdy miałam takiego warkocza zrobionego, <laughs> że to był szok. Fajnie zwrócić na siebie czasami uwagę i być kreatywnym. Dobra kochani, więc to na tyle w tym odcineczku. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i dacie łapeczkę w górę.
No i co? No i zapraszamy Was do kolejnych filmów i do filmu z testem sukienek z AliExpress, ponieważ był taki film na kanale, jeśli jeszcze nie widzieliście, to macie go w opisie.
No i co? I tam testowaliśmy właśnie tanie sukienki z AliExpress i stronki Dresslily, czyli chińskich stronek, więc Was zapraszamy do opisu. W ogóle zapraszam Was ogólnie do opisu, bo tam jest naprawdę wiele rzeczy. Nasz Instagram na przykład, blog, na którego Was serdecznie zapraszamy. Kontakt do nas e-mail, jakbyście chcieli do nas napisać, skontaktować się. Tak samo piszcie w komentarzach, bo w sumie możemy Wam tam odpisać, zawsze odpisujemy w sumie.
I napiszcie, co Wy kupujecie na AliExpress, czy macie jakieś rzeczy z AliExpress.
Oczywiście to nie są wszystkie rzeczy z AliExpress, tylko po prostu takie na szybko wzięłyśmy kilka rzeczy.
Takie, które nam się na pewno sprawdziły w stu procentach.
Więc zapraszam Was do kolejnych odcinków, do poprzednich odcinków. No i co? Do następnego!